Dzień dobry, witajcie kochani moi grupowicze. Zrobiłem wam dzisiaj niespodziankę, niezapowiedzianie, prawda, postanowiłem się, prawda, spotkać z wami na grupie. Na naszym czacie grupowym postanowiłem się z wami spotkać. Będzie niespodzianka, niewiele widzę osób mnie w tej chwili widzi. No więc witajcie kochani, serdecznie pozdrawiam naszych moderatorów, całą grupę. No i was kochani, was przede wszystkim pozdrawiam. Dawno się z wami nie widziałem, ale nie ma rzeczy bez przyczyny, jak to mówią kochani. Skoro się nie widzieliśmy tyle czasu, no to była jakaś tego przyczyna. Przyczyną, powiem wam szczerze, był mój stan zdrowia. Trochę podupadłem na zdrowiu, kochani. No i musiałem przerwać, prawda, nasze spotkania na grupie musiałem przerwać, prawda, moje udzielanie się. Jak zauważyliście, z pewnością nie wytykacie mi tego, za co dziękuję, ale ograniczyłem trochę, prawda, aktywność na grupie. Przynajmniej nie zerwałem, nie zakończyłem całkowicie, ale po prostu ograniczyłem troszkę, ale tak jak mówię, to było związane z moim stanem zdrowia, byłem trochę w szpitalu, kochani. No i tak się złożyło, prawda, tak się złożyło, ale prawda, bodaj raz, dwa razy dziennie, prawda, na grupę zaglądałem, widziałem, co się dzieje. W tym czasie bardzo aktywnie nasze panie moderatorki, prawda, Renatka, pani Ewa, Agnieszka udzielały się, prawda, prowadziły grupę, za co im serdecznie dziękuję. Wielki szacun i pokłon. Prawda, na naszej grupie zmieniło się to o tyle, że doszedł nowy moderator, prawda, zgłosił się pan Mieczysław, którego serdecznie witam. Wy też go zdążyliście poznać, prawda? Panie Mieczysławie, pragnąłbym, żebyś pan nawiązał kontakt z pozostałymi moderatorami. Może jak się mylę, może pan już nawiązał kontakt. Moderatorzy muszą być ze sobą w kontakcie. Musicie się bliżej poznać, ale to już, prawda, po programie z pewnością pan to zrobi, jeśli nie zdążył zrobić. No więc, kochani, dużo się spraw nazbierało, prawda, teraz jest kampania wyborcza. Aktywnie się włączajcie w tą kampanię wyborczą, włączajcie się w tą kampanię wyborczą, prawda, szczególnie widzę was, żebyście mieli udział, kochani, w tych, prawda, w tych, no, jak to się mówi, W tej działalności tych dwóch kandydatów, prawda, żeby tam wchodzić na ich profile, prawda, wchodzić na ich komitety wyborcze. O, właśnie komitety wyborcze miałem powolne połączenie. No więc, kochani, chciałem właśnie, żebyście w tej komitety wchodzili. Byłem tam na komitecie, prawda, pana Nawrockiego. No nie widziałem zbyt dużo osób, prawda, ale myślę, że po moim apelu, zrobiłem taki apel na grupie, myślę, że, prawda, wiele osób się dołączy. No więc, kochani, najciekawszą wiadomość, jaką wam powiem, prawda, no i radosną wiadomość, co niektórzy już wiedzą o tym, domyślili się, chociażby ze względu na to, że są moimi znajomymi na grupie i no i znają trochę, prawda, mój profil, są znajomymi na grupie, no to tutaj co niektórzy zorientowali się, że już niestety jestem emerytem. Od 2 dni jestem emerytem, czego pragnę wam zakomunikować. Kochani, już jestem tym emerytem. Od 2 dni, dokładnie od 2 dni, jeszcze legitymacji nie mam, ale przyślą mi korespondencyjnie, w każdym razie już przeszedłem na tą emeryturę, prawda, z której niezmiernie się cieszę, prawda, będę odpoczywał, będę miał czas na to, na co do tej pory nie miałem czasu, prawda, zajmę się moją rodziną, prawda, moim wnukiem, najbliższymi, no i tak jak mówię, no po prostu będę robił to, na co do tej pory nie miałem czasu, prawda, no bo tak, bo trzeba iść do pracy, bo nie można sobie czegoś zaplanować, bo nie dostanę urlopu. No wiecie, jak to jest, wiecie, jak to jest. Tak, wiecie, kochani, jak to jest. No więc bardzo, bardzo serdecznie was, kochani, zapraszam, żebyście byli aktywni. Żebyście byli aktywni, kochani. Żebyście aktywni byli na tej grupie, prawda? To są ostatnie godziny już. O, pani Barbara ogląda. Witam, pani Basiu. No więc, kochani, żebyście byli aktywni, nie zasypywali gruszek w popiele. Wielu z was zadaje sobie pytanie, a nic żeśmy nie osiągnęli i tak tej emerytury nie będzie, i tak tej emerytury nie dadzą. Kochani, nie biadulcie, nie biadulcie, nie biadulcie. Nie zawsze można wygrać wojnę, ale bitwę można zawsze wygrać. Bitwę można zawsze wygrać i ta bitwa po naszej stronie jest wygrana, kochani. Jest wygrana. Wiecie, w czym jest wygrana? Wiecie, w czym jest wygrana? W tym jest wygrana, że już żaden z kandydatów na prezydenta, żaden z polityków nie odważy się nas okłamywać i obiecywać, że będą emerytury stażowe, ja podpiszę, ja dam, już, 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 gońcie, gońcie tego króliczka. Już ten króliczek jest.
Nie. Zauważyliście zmianę? Zauważyliście zmianę? Te projekty czekają, prawda? Czekają, są te, prawda, dwa projekty są, prawda? Jest projekt Solidarności, jest projekt, prawda, Lewicy. Są te pseudoprojekty, ale już nikt nie odważy się nas oszukiwać. I czyż to nie jest sukcesem? I to nie jest sukcesem? Rozdmuchaliśmy temat emerytur stażowych, temat, w który zostaliśmy oszukani, rozdmuchaliśmy na całą Polskę. Medialnie rozdmuchaliśmy to. Rozdmuchaliśmy i to jest naszym sukcesem. I to jest tak właśnie wygrana bitwa. Kochani, to jest ta wygrana bitwa. I to możecie sobie za sukces, potraktować za sukces. Kochani, możecie sobie to potraktować za sukces. Prawda? Zapytacie z pewnością o to, kiedy te emerytury będą. Kochani, nie jestem ani wróżką, ani Panem Bogiem, nie jestem wam w stanie odpowiedzieć, kiedy one będą. Ale przyjdzie czas, że będą. Zobaczycie, przyjdzie czas, że będą. Przyjdzie czas, że będą. Prawda? Przekonają się politycy, że nie można. Już się przekonali. Już się przekonali. Prawda? Przekonali się już. Prawda? Chętnie by teraz podpisali, no, Piotr Duda chętnie by podpisał trzecią umowę. Trzecie by podpisał. Ja go zachęcałem zresztą, jak zwróciliście uwagę. I wy też to róbcie. Zachęćcie go. Jeszcze jest czas. Jeszcze te 30 godzin, prawda? Jest jeszcze te 30 godzin. Zachęcajcie go. Piotrze, idź, podpisz. Podpisz Nawrockim, prawda? Prawda, bo już o Trzaskowskim nie wspomnę, prawda? Tam nie pójdziesz, ale idź do Nawrockiego. Podpisz, prawda, trzecią umowę, podpisz trzecią umowę. A co ci szkodzi? Prawda? Co szkodzi obiecać? Prawda? Jak to politycy mawiają. Nie będę mówił jakiej opcji. Prawda? Co szkodzi obiecać? No więc już nawet widzicie, nawet sam Piotruś nie chce obiecywać. On ma ten temat, prawda? Jest, prawda, ten projekt, ale już nie obiecuje. Już nie obiecuje, już nas nie oszukuje. I czyż to nie jest sukces? Ten sukces to jest wasz sukces. Nie bój, to jest wasz sukces. Prawda? Ja tu tylko woźnym jestem, tak jak wam niejednokrotnie mówiłem. Ja tu tylko woźnym jestem. Założyłem, prawda, firmuję to, ale to wy jesteście. To wy jesteście, to od was zależy, to wy jesteście, kochani. To wy jesteście, kochani. Także, prawda, nic nie biadulcie. Drugi temat, jaki chciałem poruszyć, kochani, no to jest wymiana pokoleń. Wymiana pokoleń, prawda? Ja czy moi moderatorzy nie jesteśmy przyspawani do fotela. Nie jesteśmy przyspawani do fotela, do tej funkcji, prawda? Nie jesteśmy przyspawani. Nie jesteśmy przyspawani. Robimy to społecznie. Robimy to w wolnym czasie. Nie pobieramy za to diety, nie pobieramy za to pieniędzy, kochani moi. Prawda? Nie jesteśmy do tego przyspawani. Prawda?
Moderatorka Renatka jest już na emeryturze, ja jestem na emeryturze. Prawda? Moderatorka Ewa odejdzie i to w krótkim czasie. Prawda? Pozostali moderatorzy też już, prawda, lada chwila mogą odejść na emeryturę. Nie będę mówił, którzy, bo nikt mnie do tego nie upoważnił. Myślę, że panie się o to nie pogniewają, że jej wymieniłem. Kochani, zresztą Renata, prawda, powiedziała, że już jest na emeryturze. Jednak udziela się, robi to społecznie, ale pora na wymianę pokoleń, kochani. Pora na wymianę pokoleń. Pora, kochani, na wymianę pokoleń. Nikt nie jest przyspawany. Prawda? Ja już zamieściłem taki post, prawda? Ciekawy byłem waszej reakcji. Prawda? No, zgłosił się jedyny chętny na moderatora, pan Mieczysław się zgłosił. Gratuluję, panie Mieczysławie, odwagi. Prawda? Gratuluję odwagi, prawda? Sprzedałby się jeszcze administrator. Nie w sensie tym, żeby to przejął, kochani, żeby to przejął tę schedę po mnie i żebym ja odszedł, porzucił, odszedł. To nie tak działa. Ja chcę być takim administratorem seniorem. Prawda? Chcę odpocząć już, kochani moi, chcę odpocząć. Tak jak mówiłem, chcę robić to, na co do tej pory nie miałem czasu. Chcę odpocząć. Chcę pojechać na działkę, chcę wsiąść na łódkę, chcę wziąć wędki, chcę odpocząć. Chcę odpocząć. Chcę odpocząć, kochani. I nie bójcie się tej funkcji, prawda? Ja będę was zawsze wspierał, ja tej grupy nie zamknę, ja tej grupy, kochani, z niej nie odejdę, prawda? Nie porzucę, nie odejdę, bo to nie tak działa, kochani, nie tak działa. Jak mi powiedziała, kochani, jedna z moderatorek, nie będę mówił, która, powiedziała mi: Panie Józiu, to jest przecież pana dziecko. Pan tego nie porzuci. Masz rację, ja tego nie porzucę. To jest w pewnym sensie moralne moje dziecko. To ja to założyłem. Prawda? I się integruję się z tą grupą, z wami się integruję, prawda? Jestem z wami. Prawda? Ja tego nie porzucę, kochani, ja tego nie porzucę. Mimo że minęło tyle lat. Prawda? Ja tego nie porzucę. No ale tak jak mówię, chciałbym, żeby mnie ktoś zluzował. Odwagi, kochani, odwagi. Nie zrobi się, co, kochani, nie zrobi się to, samo się nie zrobi. Samo się nie zrobi. Tak jak mówiłem, nic bez nas, nic o nas. Nic o nas bez nas. Prawda? My musimy być tym aktywni, my musimy być.
I bardzo bym prosił, prawda, jeśli ktoś się czuje na siłach, prawda, proszę bardzo do administrowania tej grupy, proszę bardzo, ja się usunę, bo jest taka możliwość. Administrator wcale nie musi być, administrator nie musi być wcale jednoosobowy. Może być nawet trzy osoby. Ja znam takie grupy, gdzie administratorów jest aż trzech. Znam takie grupy, gdzie jest aż trzech. Przydałby się ktoś młodszy, wymiana pokoleń, kto by mnie zastąpił. Może ten ktoś będzie lepszy ode mnie. Może ja nie widzę swoich błędów, prawda? Może jestem ułomny, prawda? Może nie tak to powinno iść, nie w tym kierunku. Może mało zrobiłem, chociaż starałem się jak najwięcej zrobić, prawda? Ale może, tak jak mówię, może ktoś, prawda, jest lepszy. Niech ten ktoś się zgłosi. Niech ten ktoś się zgłosi. Ja mu chętnie to powierzę. Prawda? Ustawię się, tak jak mówię, w roli administratora seniora, prawda, a młodsze pokolenie niech to ciągnie. Niech tego nie zaprzepaszcza. Zrobiliśmy tyle. Zobaczcie, zrobiliśmy tyle. A dlaczego nie mielibyśmy nie zrobić więcej? Prawda? Dlaczego mielibyśmy ten temat, prawda, zostawić, zaniechać, opuścić? Zbliżają się wybory, kochani. Zbliżają się wybory i z pewnością, prawda, co niektórzy zastanawiają się, jak iść, czy iść, na kogo głosować. Słuchajcie, ja wam nie powiem, na kogo głosować. Nie powiem wam, na kogo głosować, bo bym was w tej chwili, kochani, bym was w tej chwili, bym was obraził, potraktowałbym was jak worek kartofli. Jak worek kartofli bym was, prawda, jak bezwolne dzieci bym was potraktował, jakbym powiedział, idźcie, głosujcie na Nawrockiego, idźcie, głosujcie na Trzaskowskiego, czy na jakiegoś innego. No teraz w tej chwili nie ma innych, dwóch jest. Ja wam nie powiem, kochani. Idźcie, głosujcie tak, jak serce wam podpowiada, tak, jak wam wasz rozum podpowiada. Tak, jak wam wasz rozum podpowiada. Tak zagłosujcie. Ja wam nigdy nie mogę, nie powinienem i nie zrobię tego, nie powiem, że idźcie, głosujcie na tego czy na tego. Bo ten jest lepszy. Prawda? Bo musimy wygrać, bo to mecz. To nie jest mecz. To są nasze losy, naszej sprawy losy. To są sprawy naszej sprawy, los naszej sprawy. Prawda? A najgorszą opcją, wiecie, kochani, najgorszą opcją to będzie nie iść w ogóle. Nie iść w ogóle. Tak jak zawsze powtarzałem, to i teraz powtórzę. To jest najgorsza opcja, jaką sobie można wyobrazić, kochani. Nie można się tak, nie można się w ten sposób obrazić, nie pójść. Wszyscy są siebie warci, nie pójść. Bo przykładacie w ten sposób rękę do złego, kochani. Przykładacie rękę do złego. Prawda? Przecież jesteście dorośli. Wiecie, jak działa ordynacja wyborcza. Działa w ten sposób, że nieobecni nie mają prawa głosu. Prawda?
Ordynacja wyborcza jest tak skrojona, kochani, że nie przewiduje tak zwanego strajku włoskiego. Typu, że, prawda, 90% Polaków się obrazi, wypnie się, nie pójdzie na wybory, prawda, no i co wtedy? Rozpadnie się, nie będzie rządu. Nie! Rząd będzie, prezydent będzie. Te 10% pójdzie, a zawsze się tacy znajdą. Zawsze się tacy znajdą. Zawsze się tacy znajdą, pójdą i wybiorą. Przecież im o to chodzi. Władzy o to chodzi. O dwie rzeczy władzy chodzi. Po pierwsze, żebyś poszedł i wybrał mnie. Prawda, czyli władzę. Prawda. Po drugie, rozumiem, żeby wam to obrzydzić właśnie, obrzydzić, jak ich nie chcecie wybrać, to żeby wam to obrzydzić. Żeby wam to wszystko obrzydzić, żebyście się właśnie obrazili i nie poszli, żebyście nie mieli nic do gadania. Dlatego idźcie, kochani. Idźcie na te wybory. Bardzo was proszę. Bardzo was proszę, idźcie, prawda? Nie oddajmy. Nie oddajmy, prawda, naszego prawa, na naszej świętej wolności, naszej demokracji, prawda? Bo że ona jest ułomna, ta demokracja. Ja nie twierdzę, że ona jest idealna, kochani. Ja nie twierdzę, że ona jest idealna. Prawo jest wybaczone. Ja wiem o tym. Ja wiem, zdaję sobie sprawę. Prawo jest wypaczone. Na przykład wypaczone jest w ten sposób, że nie można zaskarżyć, prawda, obietnicy wyborczej. Że nie można zaskarżyć, prawda, umowy, prawda, społecznej, którą się w trakcie wyborów zawiera. Nie można tego zaskarżyć. No niestety, no to jest chore prawo, słuchajcie. To ja już nieraz mówiłem, to powtórzę to teraz, bo może to niektórzy nie słyszeli, prawda, że jakbyś się umówił o jakieś dzieło, tym dziełem byłoby przykładowo wybudowanie domu, prawda. Obiecał ci, podpisał umowę, dom, prawda, zrobił w 50% fundamenty, zrobił, pieniądze wziął, budowę porzucił, oddajecie go do sądu, prawda, i to jest przestępstwo. Prawda, i on poniesie za to odpowiedzialność. Natomiast wyobraźcie sobie, to co naobiecują, prawda, w kampanii wyborczej, umowy społeczne, jakie podpisują, jak Dudowie podpisywali, prawda, to nie podlega zaskarżeniu. No nie można tego zaskarżyć. Widzicie, jak sobie to politycy układają prawo. Zobaczcie. No, oni tak to ułożyli, biada by była, kochani, biada by była, gdyby ich z tych, prawda, obietnic zechceć, prawda, rozliczyć. To by dopiero był bat, słuchajcie, to by był dopiero bat. Prawda? A oni tak to będą układać, tak to będą kręcić, żeby tego bata nad sobą nie mieć. Prawda? Żeby tego bata, kochani, nad sobą nie mieć, tak. Żeby nie mieć tego bata. To by dopiero było. Jakby ich za to z tego rozliczyć. Prawda? Bo rozliczyć ich tylko możesz w ten sposób, że, prawda, idąc, prawda, docenić go przy wyborach. Oszukałeś, prawda, raz, większej szansy ci nie dam. Prawda? Tylko w ten sposób możemy rozliczyć. Prawnie nie możemy rozliczyć. No chore to jest, no ale jest jakie jest. Może tak jak mówię, może ta demokracja nasza w naszej Polsce, prawda, bo w naszym kraju jest ułomna, jest kulawa, prawda?
No ale ile tej demokracji mamy? No właśnie. Ile tej demokracji mamy lat? Przecież nie 100 lat. Prawda? My się jej dopiero uczymy. Prawda? Ona będzie coraz lepsza, coraz doskonalsza, ale to trzeba, prawda, pokoleń. Może nasze dzieci, może nasze wnuki doczekają już, prawda, lepszej, prawda, mniej ułomnej, doczekają tej lepszej demokracji. No my się musimy godzić z taką, jaką mamy. I oby nie była gorsza. No właśnie. Aby nie była, kochani, gorsza. Także bardzo was proszę, idźcie, kochani, na te wybory, prawda? I jak wam serce dyktuje, jak wam rozum dyktuje, tak zróbcie. Tak zróbcie. A najgorszą opcją to, tak jak mówiłem, żebyście w ogóle nie poszli. Prawda? No i nadal, nadal, kochani, nie odpuszczamy tematu emerytur stażowych. Prawda? Zobaczcie, ja już jestem na emeryturze, więc w gruncie rzeczy mógłbym powiedzieć, co mnie to obchodzi. Prawda? Mnie już to nie dotyczy. Prawda? Ale was dotyczy, kochani, ale was dotyczy. Was, tych, którzy jeszcze nie są na emeryturze, którzy, prawda, zostali brutalnie, paskudnie, perfidnie oszukani. Was to dotyczy. Was to dotyczy, kochani, was to dotyczy, prawda? Ja będę was wspierał, prawda? Ja będę z wami, ja będę przewodził tej grupie. Najlepiej właśnie, gdybyście mi dali trochę odpocząć, gdyby się znalazł ktoś, prawda, kto to poprowadzi, a ja żebym się ustawił w taką, prawda, troszkę na boczny tor, prawda, na wymianę pokoleń, na boczny tor, prawda, na administratora seniora, prawda, który się będzie, prawda, będzie pomagał, przyglądał się temu wszystkiemu, prawda, ale ja już po prostu nie mam siły, tak jak wam mówię, nie mam siły, prawda, nie fizycznej, tej psychicznej siły już nie mam. Nie mam już takiej psychicznej siły, prawda, nie mam już tego zacięcia. Może to się z wiekiem bierze, prawda. Tak jak mówię, trochę chorowałem, byłem w szpitalu, prawda. Bogu dzięki nie jest jeszcze tak źle, wracam powolutku do sił, wraca do mnie nadzieja, prawda, że będzie lepiej, prawda, z moim zdrowiem. Teraz już dużo odpocznę, tak jak wspomniałem, już od 2 dni jestem na emeryturze, prawda. W takim razie życzę wam wszystkiego najlepszego, kochani moi, prawda. Trzymajcie się, nie dajcie się, stanowmy grupę. W grupie jest siła, kochani, w grupie jest siła. W grupie jest siła. No i przemyślcie dokładnie, przesłuchajcie, bodaj już 2 razy przesłuchajcie to, prawda, co dzisiaj powiedziałem, prawda. I przemyślcie to i weźcie sobie to do serca, prawda. Może ktoś chce być moderatorem, a może ktoś administratorem chce być, no proszę bardzo. Proszę bardzo, kochani, proszę bardzo, kochani, jak tylko ktoś chce, ja ustąpię, bardzo chętnie ustąpię, prawda. Wiele ludzi jest, prawda, Aktywnych, prawda, zasłużonych dla tej grupy. Prawda, nie chcę tu palcem pokazywać, sami wiecie, kto się zasłużył, prawda? Ale właśnie bardzo proszę, żebyście przemyśleli. Czas na wymianę pokoleń na tej grupie. Czas na wymianę pokoleń. Prawda? Może, jak mówiłem, może, prawda, ja nie jestem idealny, może popełniłem błędy, może nie w tym kierunku prowadziłem tą grupę, może ktoś zechce mnie podmienić. Dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego życzę. Trzymajcie się. Trzymajcie się. Prawda? Wszystkiego dobrego.